Witam wszystkich ponownie. Mam nadzieję, że przykład związany z zasadą działania konta aktywnego nie sprawił Wam zbyt dużych trudności. Jeżeli jednak macie jakieś wątpliwości, to zapraszam do wspólnego rozwiązania. Nasze zadanie dotyczy rachunku bieżącego. Otworzymy więc sobie konto rachunek bieżący. Mamy informację o stanie początkowym środków, ponieważ jest to konto aktywne, saldo początkowe będziemy zapisywać po stronie debetowej. Kwota 30 tysięcy złotych. Następnie mamy informację, że z rachunku wypłacono do kasy kwotę 10 tysięcy złotych. Mamy więc zmniejszenie stanu na rachunku bieżącym, czyli zmniejszenie stanu na koncie aktywnym. Zapisujemy to po stronie kredytowej. W następnej kolejności mamy informację na temat zapłaty przez odbiorcę za dostawę produktów. Nastąpiło tu zwiększenie stanu rachunku bieżącego, które zgodnie z zasadą działania konta aktywnego zapisujemy po stronie debetowej. I ostatnia informacja, wypłacono wynagrodzenie na koniec okresu w wysokości 10 tysięcy złotych. I znów tutaj mamy zmniejszenie stanu środków na koncie aktywnym rachunek bieżący, zapisujemy je po stronie kredytowej. Następnie mamy zamknąć konto, czyli podsumowujemy sobie obroty 75 tysięcy po stronie debetowej i 20 tysięcy po stronie kredytowej. Na tej podstawie możemy ustalić saldo końcowe, które jest różnicą tych obrotów, wynosi 55 tysięcy złotych i jest saldem debetowym. Dla sprawdzenia poprawności kalkulacji podsumowujemy sobie stronę debetową 75 tysięcy, stronę kredytową 75 tysięcy.